Dzień dobry, dzień dobry. Czy lubicie pozytywki? Bo mi pozytywki bardzo kojarzą się ze świętami. I może trochę też z zimowymi wieczorami. Ona sobie będzie grała na tyle, na ile pozwoli jej nakręcona sprężyna. A ja tymczasem się z wami przywitam. Olga Szelc, Sąsiedzka Biblioteczka, Kawiarnia Sąsiedzka, Ośrodek Działań Artystycznych Firlej. Witam Was w przedświątecznej Sąsiedzkiej Biblioteczce, przedświątecznym odcinku, bo już jutro święta. Mam nadzieję, że chociaż pewnie przygotowania idą u Was pełną parą, to jednak znajdujecie czas na czytanie, a jeśli nie na czytanie, to przynajmniej na słuchanie książek, bo przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przy na przykład zagniataniu ciasta albo przygotowywaniu jakichś świątecznych potraw czy pakowaniu prezentów nie słuchać audiobooka z jakąś swoją ulubioną książką. To może być bardzo przyjemne i przy okazji stanowić rodzaj relaksu, bo wiadomo, że świąteczne przygotowania mają swoje też stresujące strony. A jeżeli będziecie czytać albo słuchać audiobooka przy pieczeniu ciasta, to nie zapomnijcie nastawić minutnika, żeby tego ciasta nie przypalić. Ja dzisiaj mam dla Was kilka propozycji czytelniczych, a zaczniemy od książki z Islandii, a w zasadzie nawet cyklu książek. Powieść Wyspa Diabła, która wyszła jako pierwsza. Tutaj Wam pokażę okładkę. Einara Karasona. Stała się bardzo szybko powieścią kultową i przeczytał ją podobno co ósmy Islandczyk. To jest powieść o pewnej rodzinie, dość interesującej, ale też czasami dość przerażającej. Rodzinie Tomasonów, która mieszka w takiej dzielnicy nazwanej Tulekampem, a jest to dzielnica, która powstała po opuszczeniu przez armię amerykańską bazy. I tam właśnie wprowadzają się bohaterowie tej książki do takich półokrągłych wojskowych baraków. Nad całym Tulekampem góruje jednak dom Tomasonów, który powstał także dzięki temu, że jedna z córek Karoliny, nestorki rodu, wyszła za mąż za Amerykanina i stąd w rodzinie pojawiają się też środki finansowe na to, aby ten dom wybudować i aby nie mieszkać w barakach, tylko właśnie w tym domu.
W jakimś sensie wróżka Karolina, kobieta obdarzona nadprzyrodzonymi zdolnościami, przewidująca przyszłość i rozmawiająca z niewidzialnymi ludźmi. Ona właśnie w pewnym sensie taką mentalną władzę w tej dzielnicy, na tym osiedlu ma. Jej rodzina jest bardzo barwna, bardzo rozbudowana i oczywiście pojawiają się tu też sąsiedzi, znajomi, przyjaciele. Wszyscy są niezwykle interesującymi typami, osobowościowymi także, ale także typami czasami spod ciemnej gwiazdy, bo jak kiedyś napisałam, że w tej książce, w Wyspie Diabła, Islandia to jest i Thule Camp to miejsce, gdzie łatwiej dostać w zęby niż zarobić, co stara się czynić z kolei głowa rodu Thomasonów, prowadząc sklep. Cykl składa się z trzech książek, czyli z Wyspy Diabła, Złotej Wyspy i z książki, o której najwięcej chcę Wam opowiedzieć dzisiaj, czyli z Ziemi Przyobiecanej. To jest książka, która wyszła bardzo świeżo, wyszła niedawno, trzecia część tego cyklu, Ziemia Przyobiecana. W tejże ostatniej części najmłodsi członkowie rodziny, czyli Mundi i Mani, wyruszają do Ameryki, aby zmierzyć się z tak zwanym amerykańskim marzeniem. I jak już na wstępie jest napisane, wszędzie spotykają ściany. Jest to szalona podróż, pełna imprez, burd, bijatyk i przeróżnych problemów, bo w pewnym sensie szukając babci Gogo i wujka Badiego, który narozrabiał na Islandii i wyniósł się za ocean, nasi bohaterowie trochę gubią samych siebie, aby się na końcu w jakimś tam sensie odnaleźć. Myślę, że najlepiej o tym całym cyklu i o ukończonej nad nim pracy opowiada na końcu książki tłumacz Jacek Godek, bo jest to też cykl o Islandii, której już nie ma. To jest Islandia lat 50., 60., 70., zupełnie inna wyspa niż jakby znamy ją w tej chwili, ale to też jest kawał jej historii, bardzo ważny. Jeszcze dodam tylko na koniec, że jeżeli lubicie takie trochę gorzkie poczucie humoru i jeśli lubicie, kiedy pisarz traktuje swoich bohaterów, nawet tych, którzy mają największe wady, z czułością i z zainteresowaniem, no to właśnie ta książka chyba jest dla Was, bo autor z wielką uwagą i z dużą sympatią pochyla się nad tymi swoimi niewydarzonymi bohaterami i nawet jeżeli błądzą i nawet jeżeli robią różne dziwne rzeczy, to on nadal jest nimi zainteresowany, opisuje ich i ich kocha po prostu. Po prostu ich kocha.
I słowo od tłumacza, czyli właśnie od Jacka Godka, o tymże cyklu i o całej historii związanej z tą trylogią. Skończyłem. Oddaję Państwu trylogię Einara Karasona. Jest to nie tylko znakomita literatura, która w Islandii zyskała miano kultowej, ale również, a chyba nawet przede wszystkim, świadectwo niedawno minionych czasów. Część z Państwa może je jeszcze pamiętać, tak jak ja pamiętam Islandię lat 70., kraj, który dopiero za 25 lat z górą miał zasłynąć z Björk, dwóch miss świata, strongmanów, szczypiornistów, a jeszcze później futbolistów czy kolejnych zespołów muzycznych albo filmów. Kraj leżący na uboczu, wtedy jeszcze dość przaśny, ale dumny ze swojej historii i o wielkim sercu. A nade wszystko rozmiłowany w literaturze, która zresztą do dziś pozostaje ogromnie istotną częścią tej historii. Pamiętam, że w tamtych latach, włócząc się ulicami Reykjaviku, można było jeszcze natknąć się na dawne wojskowe baraki postawione przez armię amerykańską. Nie było ich wiele i nie pełniły już funkcji mieszkalnych, ale tu i ówdzie gościły jakieś magazyny, biura klubów sportowych. W tych większych można było się natknąć na salę gimnastyczną. W weekendowe noce, zarówno te czarne, jak i białe, spotykaliśmy na mieście dziwolągi jakby wyjęte z kart Wyspy Diabła. Ludzie ci lubili przesiadywać w poczekalni węzła autobusowego w centrum miasta i raczyć się rozmaitymi wynalazkami, wśród których pewnie najbardziej niecodziennym była woda po goleniu z mlekiem. <laughs> No właśnie. No i to jest taka właśnie opowieść. Trochę szalona, trochę pełna czułości, opowieść o czasach, które już przeminęły, o ludziach, których już nie ma, ale którzy zostali w pamięci pisarza i których na tych kartach tejże trylogii uwiecznił. A więc Wyspa Diabła, Złota Wyspa i Ziemia Przyobiecana. Wszystkie trzy bardzo polecam, żeby znaleźć czas i je przeczytać. A jeżeli ktoś potrzebuje troszkę wytchnienia w święta, może nie jutro, może nie pojutrze, to może na przykład sięgnąć po taką niewielką powieść kryminalną, jeżeli ktoś lubi kryminały, Kamili Läckberg, Zamieć śnieżna i woń migdałów.
To jest akurat książka, którą wypożyczyłam z Biblioteki Miejskiej we Wrocławiu, bo postanowiłam oczywiście zaopatrzyć się na święta w odpowiednią ilość książek i udałam się do swojej biblioteki. Tutaj pozdrawiam bardzo serdecznie filię Biblioteki Turystycznej przy ulicy Szewskiej i pożyczyłam sobie kilka książek, między innymi właśnie tę niezbyt dużą, ale bardzo interesującą powieść kryminalną, której akcja dzieje się na kilka dni przed Bożym Narodzeniem, a więc bardzo pasuje do czasu. Mamy tutaj głównego bohatera, który jest policjantem. Policjantem, który zostaje zaproszony przez swoją dziewczynę, Lisette, na taką kolację świąteczną, którą ma odbyć razem z jej rodziną. No i tak nieoficjalnie w zasadzie Lisette chciałaby go przedstawić rodzinie jako swojego chłopaka. Nasz bohater nie do końca jest przekonany, że to jest dobry pomysł i nie do końca jest przekonany, że to jest ta właśnie jedyna osoba. Trochę się obawia pytań, a kiedy ślub, a kiedy się zaręczycie może, ale stwierdza, że no dobrze, zgodził się, to już pojedzie, popłynie w zasadzie, bo płynie na pewną wyspę, na której jest pięknie odremontowany stary ośrodek rekreacyjny, w którym bywał jako dziecko i w którym to ośrodku właśnie ma odbyć się owa kolacja. Przypływa więc na wyspę i poznaje trochę dziwną, trochę skłóconą rodzinę tej swojej narzeczonej, teoretycznej narzeczonej, ale przede wszystkim poznaje Nestora Rodu, który tę rodzinę trzyma mocną ręką i który no, potrafi naprawdę wbić szpilę każdemu z członków rodziny, pytając go, jak spożytkował i zainwestował otrzymane od niego Nestora Rodu pieniądze. Nestor Rodu, który wzniósł się z biedy i który zarobił miliony, jak nie miliardy. Oczywiście wszyscy czyhają na testament i wszyscy mają nadzieję, że to właśnie im przypadnie ta okrągła suma. Nestor w zasadzie chyba najbardziej lubi Mata, brata Lisette, skromnego, dość wrażliwego młodego człowieka, który chyba jako jedyny interesuje się starszym panem, nie dla jego pieniędzy, tylko dla niego samego i który dzieli z nim taką przez resztę rodziny uważaną za dziwactwo wielką miłość do Sherlocka Holmesa i do powieści o Sherlocku Holmesie. To taki smaczek w powieści kryminalnej, powieść w powieści. I co się dzieje? Przy tej kolacji, kiedy to właśnie Nestor Rodu wypytuje wszystkich członków rodziny o ich sukcesy i porażki, każdy się czuje jak na rozżarzonych węglach i w zasadzie wychodzi na to, że większość to nieudacznicy i nikt nie zasługuje w oczach Nestora Rodu na pochwałę.
Nagle ni stąd, ni zowąd ów Nestor pada trupem. No, był już bardzo starym człowiekiem i mocno schorowanym, dlatego też do rodziny to może bardzo nie dziwi, ale jest na sali policjant, czyli nasz bohater, który podchodzi do starszego pana i stwierdza, że został otruty, czyli mamy do czynienia z morderstwem. I tutaj zaczyna się całe śledztwo. To jest bardzo klasyczna taka konstrukcja, grupa ludzi w zamknięciu, skłócona, skonfliktowana, wychodzą na jaw różne rodzinne grzeszki, różne niedopowiedzenia, różne jakieś zaszłości z przeszłości, które rzutują też na to śledztwo. Policjant musi bardzo skrupulatnie przepytać wszystkich członków rodziny, nie ze wszystkimi mu się to udaje, niektórzy się buntują. Jest to też ciekawe jest też to, że to jest opisane z różnych punktów widzenia, bo każdy z członków rodziny, jak również nasz główny bohater, ma własne przemyślenia i inaczej widzi tę sprawę. No i oczywiście jest bardzo zaskakujące zakończenie, którego wam rzecz jasna nie zdradzę, no bo co to za przyjemność znać zakończenie kryminału, zanim się zacznie go czytać. Bardzo polecam na zimowy, poświąteczny wieczór, jeżeli ktoś lubi zagadki kryminalne i ciekawe ludzkie typy, ciekawe postacie, to Zamieć śnieżna i woń migdałów będzie bardzo pasującą lekturą. A teraz, moi drodzy, taka wrocławska propozycja. Propozycja wrocławska, ponieważ dzięki mikrograntom młodzieżowym została wydana taka książeczka Wrocland. Książeczka o magicznym Wrocławiu, przez którą prowadzi nas tak właśnie wyobrażony na okładce pan latarnik, nasz magiczny latarnik, którego można spotkać na Ostrowiu Tumskim. Teksty napisała młodzież, tak jak mówiłam, zostało to wydane dzięki mikrograntom młodzieżowym, a wydała tę książeczkę organizacja młodzieżowa Art IMT. I o czym to jest? Istnieje pewna opowieść, inna jednak od wszystkich istniejących na świecie opowieści. Nie jest to historia przekazywana z pokolenia na pokolenie, ani z ust do ust, z matki na córkę i z ojca na syna. To opowieść jednej osoby. Moja opowieść. Istnieje tylko w mojej głowie. Istnieje od zawsze i zawsze istnieć będzie, gdyż tak jak ja nie starzeje się ona, a jedynie nabiera nowych znaczeń i zawiera w sobie coraz to nowe osoby.
To historia Wroclandu, krainy magii i niesamowitych zdarzeń. Krainy, w której ludzie i zwierzęta żyją obok siebie, nikt nie zabiera niczyjego miejsca, bowiem każdy zna swoją pozycję i przynależność w wielkim organizmie, który nazywa się społeczeństwem. We Wroclandzie nie było miejsca na złość i nienawiść, nie było miejsca na nieprzyjemności, ani na krzywdę wyrządzoną przez człowieka człowiekowi, czy człowieka zwierzęciu, czy przez zwierzę człowiekowi, czy jakiejkolwiek innej istocie. Wrocland leżał w dolinie pięknej rzeki Odry, rzeki Matki, która dawała życie każdemu, kto o to poprosił. Nawadniała pola i doprowadzała wodę do studni, z której czerpali ludzie. Była dobrem wspólnym dla każdego, kto ją szanował, a także innych, którzy korzystali z jej dóbr. We Wroclandzie istniały wyspy połączone ze sobą mostami, niczym magicznymi przejściami do innych krain. Każdy most był tak samo solidny i mocny, tak samo wieczny, jak inni jego bracia i siostry w całym mieście. Na jednej z wysp, pięknej i monumentalnej, wyróżniającej się pośród innych przez piękne kościoły i strzeliste wieże, które pięły się w górę niczym szczyty gór. W samym sercu tego wszystkiego byłem ja. Byłem jak cień, wszędzie i nigdzie, widoczny tylko dla oczu tych, którzy uważnie patrzyli i którzy patrzeć umieli. Zachowałem wszystkie wspomnienia w pamięci, a wszystkie obrazy pod zamkniętymi powiekami. Każdego dnia, gdy kładę się spać, zaraz po ponownym zapaleniu wszystkich latarni, zamykam oczy i przywołuję wspomnienia Wroclandu, mojego Wroclandu, mojego domu i mojej małej ojczyzny. Przez ten cały czas nie używałem swojego imienia. Zwano mnie Latarnikiem, a dziś opowiem wam historię mojego miasta. No i jest to opowieść o smoku wrocławskim, o dwóch posągach, właśnie o mostach wrocławskich oraz o pewnej tajemniczej walizce, a przede wszystkim właśnie o wrocławskim latarniku. I można z tą książeczką, niewielką, ale bardzo, bardzo sympatyczną, wędrować sobie po Wrocławiu, wędrować sobie śladami latarnika i czytać przy okazji te opowieści i zastanawiać się, czy może przypadkiem nie spotkamy gdzieś takiego magicznego gościa, jak smok na przykład, albo jakiś krasnoludek. Tę książeczkę znajdziecie w Biblioteczce Społecznej Centrum Integracji Mieszkańców Nowe Łąki. Bardzo Wam polecam. Wrocland, opowieści wrocławskiego latarnika, magiczne opowieści o magicznej krainie, w której też przypadkiem całkiem mieszkamy. I ostatnia już dzisiaj opowieść i pozycja do opowiedzenia. Otóż, moi drodzy, bardzo jestem dumna z tego, że mogłam wziąć udział w tym projekcie i bardzo dziękuję za zaproszenie. Powstała, słuchajcie, gazeta osiedlowa, nowa gazeta osiedlowa na Nadodrzu, tu i tam.
Co tam na Nadodrzu? Pierwszy numer, zimowy, bardzo piękny, bardzo ciekawy. Redaktorką naczelną jest znana Wam pewnie Izabela Duchnowska, która jest liderką na Nadodrzu, aktywistką miejską. Zwołała ludzi, zaprosiła ich do tego projektu, wszyscy pracowali społecznie i w ten sposób powstała taka piękna gazeta osiedlowa, w której między innymi mamy informacje o akcji Zmień Piec, mamy też informacje o partnerstwie osiedlowym, mamy też wszystkie informacje, które potrzebne są seniorom, aby uzyskać pomoc. Jest też coś bardzo wspaniałego, to znaczy cała wielka wkładka, którą przygotowały dzieci i młodzież pod opieką Moniki Suder, która poprowadziła z nimi warsztaty dziennikarskie i która zaprosiła ich do napisania bardzo, bardzo ciekawych tekstów o Nadodrzu, o sąsiadach. Jest tu też wiersz o Nadodrzu, jest opowieść o sąsiadce, są informacje kulturalne, bo bez kultury ani rusz, kulturo co u ciebie. Mamy oczywiście recenzję. Tutaj przyznam się, rzecz jasna, że maczałam w tym palce. Mamy recenzję powieści Igi Zakrzewskiej Morawek Wstyd. Przy okazji bardzo Wam polecam tę powieść. Może Wam kiedyś jeszcze też o niej opowiem. I dzięki tej inicjatywie, dzięki projektowi Izy Duchnowskiej spełniłam takie swoje małe marzenie, to znaczy marzenie o tym, aby pisać powieść w odcinkach. Dzięki temu powstał pierwszy odcinek w tej zimowej właśnie, w zimowym wydaniu gazety Co tam na Nadodrzu, Nadodrzańska opowieść wigilijna. I żeby jeszcze oczywiście być sprawiedliwym, mamy rzecz jasna na końcu przepisy kulinarne, sałatkę śledziową Adriana Purzyckiego, nadodrzańskiego masterchefa. Także zapraszam. Słuchajcie, gazetę znajdziecie w różnych punktach na Nadodrzu, znajdziecie ją w sklepach, na poczcie, niektórzy znajdą ją na swoich skrzynkach pocztowych. Bardzo polecam. Wiem już, że planowane jest wydanie wiosenne i bardzo się z tego cieszę. Już zaczynam myśleć, co może spotkać moich bohaterów na wiosnę. A póki co, w pewnym sensie w prezencie dla Was, w prezencie świątecznym, ta właśnie nadodrzańska opowieść wigilijna.
Która właściwie mogłaby się wydarzyć na Nadodrzu, ale też mogłaby się wydarzyć w wielu blokach i kamienicach we Wrocławiu. Wszędzie tam, gdzie ludzie są uważni, jeśli chodzi o sąsiadów. Matylda Nadodrzańska oparła się z westchnieniem o mur kamienicy. Jedną nogą przesunęła szmaciankę z zakupami, żeby się nie przewróciła. Jeszcze jabłka by się wysypały. Dostała tę praktyczną torbę na genialnych warsztatach z kiszenia w Hard Hostelu. Prowadziła je energiczna pani Jadzia, z którą od tego czasu Matylda się zaprzyjaźniła i często rozmawiała przez telefon. Następnie poprawiła torbę zsuwającą się jej złośliwie z ramienia. Po krótkiej chwili dodała też szeptem brzydkie słowo w stronę sąsiada, który świeżo wprowadził się naprzeciwko. Nie mógł gad jeden poczekać, aż ona do tej bramy dotrze, potrzymać jej grzecznie drzwi. Musiał tak lecieć do samochodu, egoista, sobek i bubek. Teraz Matylda musiała w przepastnym wnętrzu torby znaleźć brelok do tego cholernego domofonu. Gdy dotarła na czwarte piętro pod własne, gustownie ozdobione wiankiem świątecznym drzwi, była spocona, zmęczona i wściekła. Tylko cud uchronił Romana, jej męża, przed wybuchem złości rozżalonej Nadodrzańskiej. A to dlatego, że na swoje szczęście Roman Nadodrzański, wąsata ostoja spokoju i zdrowego rozsądku, był w pracy w piekarni na drugiej zmianie. Oszaleję z tymi świętami, warknęła Matylda i rzuciła torbę na kuchenny blat, po czym dokonała przeglądu zdobyczy. W sklepie brała, co się nawinęło, bo zaparowane okulary szalenie ją denerwowały, a gumki od maseczki cisnęły w uszy. Takiemu Romanowi to dobrze. Poszedł sobie do pracy i ma wszystko w nosie. Jednak w miarę rozpakowywania wiktuałów humor się jej poprawiał. Wszak jutro Wigilia. Od rana będzie z Romanem razem, a potem sobie włączą przy kolacji laptopa i położą go na stole, żeby porozmawiać z Andzią, jej mężem Karolem oraz wnuczkiem Mareczkiem. Tu zmarszczka przecięła jej czoło. No niestety, córka, zięć i wnuk byli daleko, aż w Sydney. Jak to dobrze, że przychodziłam na te spotkania z wolontariuszką IT, przypomniała sobie. Dzięki temu jestem cyfrowo niewykluczona. A potem wpadła w wir przygotowań, w który gładko włączył się Roman, gdy tylko wrócił z pracy.
Przygotowywali potrawy i obdarzali się czułościami, ponieważ krewka Matylda i niewzruszony jak lodowiec Roman Nadodrzańscy kochali się namiętnie już od ponad 40 lat i nikt, ani nic nie było w stanie tego zmienić. Poranek wigilijny wstał chłodny i smętny. Matylda siorbała kawę z cynamonem i wyglądała przez okno, gdy nagle zauważyła sąsiada, który zaparkował samochód. Potem grzebał w plecaku, dość nerwowo, co Matylda skwitowała złośliwym uśmieszkiem. Ale zaraz potem otworzyła usta ze zdumienia. Ze samochodu wysiadła otulona płaszczem młoda żona sąsiada, która trzymała zawinięte w beciki i kocyki dwa noworodki. No tak. Jakiś czas temu przecież widziała jego żonę, która była w dość wysokiej ciąży. Roman! Matylda rzuciła się na męża, który przyszedł do kuchni nalać sobie kawy. Patrz, dzieci! Boże Narodzenie! Nie wierzę, bliźniaki, dzieci, Wigilia! Matyldziu, weź oddech, moje złotko, i powiedz wszystko po kolei, jak w przepisie na grahamki, odparł Roman. Matylda zaś biegała wokół stołu, machała ramionami, omal nie wylała kawy, ale wszystko mu opowiedziała. Po kolei, co wymagało od niej wiele cierpliwości i samozaparcia. Musimy im koniecznie dać jakiś prezent. Roman natychmiast odstawił kubek i podszedł do kuchennego blatu. Biedactwa. Ledwo wrócili ze szpitala z bliźniętami. Do dzieła, Matyldziu. Jakiś czas później, pod drzwiami sąsiadów, teraz Matylda rozumiała, dokąd się młody człowiek tak spieszył i dlaczego jej nie zauważył. Spoczęły pudełka i pudełeczka pełne przygotowanych z sympatią smakołyków. Matylda zapukała, po czym odeszła na bezpieczną odległość. Otworzył świeżo upieczony ojciec rodziny. Myśmy się nie mieli okazji bliżej poznać, zagaił Roman. Jestem Romek Nadodrzański, a to moja małżonka Matylda. Chcieliśmy złożyć życzenia świąteczne wszelkiej pomyślności i podzielić się tym skromnym, sąsiedzkim poczęstunkiem. Jestem Jacek Pomysłowy, a to moja żona Joanna i zajmuję się właśnie Ewą i Adamem. Mają dopiero tydzień, odparł uradowany tata bliźniaków. Dziękujemy państwu. Wesołych świąt. Zadowoleni z siebie Nadodrzańscy udali się do swojego mieszkania, ale nie minęła godzina, gdy zaświeciła pierwsza gwiazdka i ktoś zapukał do drzwi. Kto to może być? Zdziwiła się Matylda. A byli to sąsiedzi. Jej oczom ukazał się też stół ustawiony na samym środku korytarza. Pod ścianą przy mieszkaniu Pomysłowych były też dwa krzesła i stali Joanna i Jacek.
Wirus ciągle tu jest, więc w dystansie i bezpiecznie. Młoda sąsiadka uśmiechnęła się do Matyldy. Jednak może jakoś tak symbolicznie siądziemy razem, choć osobno, przy świątecznym stole. Korytarz jest duży, mamy do siebie z 5 metrów. Opłatki też położyłam tu, na odkażonym talerzyku. Nad wrocławską kamienicą mrugały sennie gwiazdy i przelatywały drobne nocne chmurki, a na czwartym piętrze w najlepsze trwała wigilia na 6 dorosłych i 3 dzieci w dystansie. Na honorowym miejscu stał bowiem laptop z transmisją prosto z Sydney. I takie to wigilijne, świąteczne opowiadanie w gazecie Co tam na Nadodrzu. Bo czym byłyby święta bez opowieści? To jest bardzo ważna część świąt, opowieści. Czas się powoli żegnać. Już teraz zapraszam Was oczywiście na 30 grudnia na 11 na przedsylwestrową, przed końcem roku, taką ostatnią w tym roku sąsiedzką biblioteczkę. Pokażę Wam jeszcze, co się będzie działo w Firleju, bo oczywiście dzieje się bardzo wiele ciekawych rzeczy, także już w nowym roku, więc warto zaglądać i sprawdzić, na co możemy się w nowym roku załapać, co możemy w nowo kupionych lub może otrzymanych pod choinką kalendarzach zapisać, jakie koncerty, jakie wydarzenia, jakie warsztaty. Kochani, życzę Wam z całego serca i po sąsiedzku szczęścia, zdrowia, radości, siły. Jednym słowem spokojnych, dobrych, radosnych świąt i do zobaczenia. Do zobaczenia już niebawem.